Cześć, właśnie rozpoczynamy taką miniserię o nodach. Dzisiaj zajmiemy się kompletnymi podstawami. Zaznacz wszystko, wciskając A, później X i Delete. Do ćwiczeń przyda nam się jakiś prosty obiekt, najlepiej dodaj plane. Najpierw małe przygotowanie. Schowaj panele po lewej, klikając prawym przyciskiem myszy na obramowanie. Dodaj do niego nowy materiał i zaczynamy z podstawami. Kiedyś już opowiadałem, o co chodzi z tym Principled BSDF, polecam sprawdzić film w karcie z prawej u góry. No to lecimy po kolei. Najważniejszym nodem jest Material Output. To właśnie do niego będziemy podłączać wszystkie inne nody. Jeżeli coś nie będzie się z nim łączyć, to zwyczajnie nie będzie widoczne na modelu. Klikasz i przeciągasz lewym przyciskiem myszy z wyjścia BSDF do Surface. Dzięki temu na modelu pojawi się to, co robi node Principled. Na tym etapie musisz wiedzieć tyle, żeby łączyć ze sobą te same kolory kropek. A no i nie przejmuj się pozostałymi wejściami w Material Output, później się nimi zajmiemy. Każdy node w Blenderze jest przypisany do jakiejś kategorii w zależności od tego, jakie jest jego działanie. Ten Principled jest shaderem, czyli odpowiada za generowanie efektów powierzchni. Tak w sumie to nawet nie musisz przejmować się pozostałymi, bo on jest takim mega shaderem, który ma w sobie wszystkie inne, ale i tak pokażę ci kilka pozostałych, tak dla jasności. Łącząc różne shadery, możemy uzyskać podobny efekt, bo każdy z nich jest odpowiedzialny za jeden z suwaków w Principled. Shadery mają dużo zastosowań. Niektóre dają sam kolor, inne odbicia, a jeszcze inne emitują światło, ale z ich pomocą nie stworzysz tekstury. Do tego mamy inne nody. Przyciśnij Shift A lub wejdź w menu Add i dodaj coś z kategorii Texture. Te nody nie tworzą odbić, nie emitują światła, tylko generują obrazy, które możesz podłączyć do shadera, aby dodać te efekty. Tekstury dostępne w Blenderze są proceduralne, co oznacza, że możesz zmieniać ich wygląd, ciągając za suwaki poniżej. Każdy z nich ma inne wartości, którymi możesz się pobawić, więc polecam sprawdzić, jak one działają. Dodaj sobie jakąś teksturę i poruszaj suwakami. Nic nie zepsujesz, a zawsze wyjdzie jakiś tam efekt. Gdy jeden node się znudzi, to zawsze możesz go usunąć i wrzucić jakiś inny. Tworzenie materiałów to głównie próbowanie różnych sposobów na osiągnięcie jakiegoś celu, więc nie łam się, jak coś nie wyjdzie. Każdy tak ma. Takim specjalnym nodem jest ten o nazwie Image Texture. To dzięki niemu możesz wczytywać obrazy z dysku do Blendera. Wybiorę sobie jedną z moich tekstur i podłączę kolor do Base Color. Dzięki temu obraz został połączony z shaderem, który nadał mu lekkie efekty odbić. To zawsze tak działa. Najpierw tworzysz shader, do którego podłączasz jakąś teksturę, a następnie wyjście tego shadera idzie do Material Output.
Do zaprezentowania kategorii konwerter potrzebny jest jakiś obraz na wejściu. Te wszystkie konwertery przerabiają to, co dostaną z lewej strony, ale same z siebie nic nie generują. Jednym z najczęściej używanych jest Color Ramp. On kontroluje przejścia między kolorami, które do niego wprowadzimy. Im bliżej ustawimy te suwaki, tym większy kontrast otrzymamy. Możemy podłączyć tutaj dowolną teksturę, tworząc taki łańcuszek. Najpierw jest obraz, który wchodzi do Color Ramp, gdzie zwiększamy kontrast, efekt tego wprowadzamy do shadera, dzięki czemu dostajemy odbicia i to wszystko leci do Surface w Material Preview. Dosyć często używanym konwerterem jest Separate RGB. Jak pewnie dobrze wiesz, wszystkie kolorowe obrazy składają się z trzech kolorów: czerwonego, zielonego i niebieskiego. Ten node rozdziela je, dając nam dostęp do każdego z osobna. Ciągle mówię o tym, że musi być ten dziwny shader, ale jest możliwość podłączenia tekstury bezpośrednio do Material Output. Mimo że można to zrobić, to i tak nie polecam tego sposobu, bo przez to tracimy całą kontrolę nad wyglądem naszego materiału. Zdecydowanie lepiej poświęcić te 10 sekund i wstawić pomiędzy jakiś shader. Kolejną kategorią jest kolor. Nody w tej zakładce modyfikują kolor tego, co do nich podłączymy. Taki bright contrast wpływa na jasność i kontrast tego, co dostanie na wejściu po lewej. Jeżeli używałeś jakiegokolwiek programu graficznego typu Photoshop czy GIMP, to na 100% będziesz kojarzył większość z nich. Zwyczajna zabawa kolorami. Wiele osób zastanawia się, dlaczego Blender nie może mieć normalnego edytora materiałów opartego na warstwach. Te nody wydają się masakrycznie skomplikowane, takie utrudnianie życia na siłę. No ale nie do końca tak to działa. Siła nodów jest w tym, że możemy tworzyć efekty z bloczków, które oddziaływują między sobą. Tak jak tutaj. Mam color ramp podłączony do base color, który zwiększa kontrast w Magic Texture. Ale mogę stworzyć kolejny color ramp, który znowu będzie pobierał obraz z Magic Texture, ale tym razem ustawię mu inne wartości. Dzięki temu, że Magic Texture podłączony jest do obu color rampów, to dostaję na wejściu dokładnie ten sam obraz, ale powiedziałem im, żeby wypluwały nieco inny efekt. Czyli każda zmiana w teksturze będzie miała wpływ na wszystkie nody, które ją pobierają. Jeżeli zamierzasz pracować z nodami w Blenderze, to bardzo polecam włączyć pewien dodatek, który bardzo ułatwi Ci życie. Wejdź w Edit, Preferences, Addons, wpisz Node Wrangler w wyszukiwarkę i aktywuj go. Po zamknięciu tego okna otrzymasz kilka nowych zdolności. Na razie musisz wiedzieć tylko tyle, że przytrzymując Ctrl, Shift i klikając na noda, zobaczysz jego podgląd. To jest niesamowicie przydatna funkcja, którą będziemy używać praktycznie za każdym razem. Jedną teksturę możemy przerabiać wieloma nodami i podłączać do różnych slotów w Principled Shader, aby tworzyć naprawdę ciekawe materiały. Na dzisiaj wystarczy tej teorii. Czas na jakieś praktyczne zastosowanie tego, co właśnie się dowiedzieliśmy.
Dodaj Noise Texture i sprawdź, co on robi, wciskając Ctrl, Shift i klikając na nim prawym przyciskiem myszy. No i z tego, co widać, ten node generuje szum. Ok, dorzućmy do tego color ramp i zwiększmy jego kontrast, przybliżając do siebie te dwa punkciki. Teraz czas na zabawę suwakami. Pociągaj za nie, nawet jak nie masz pojęcia, co robisz. No i całkiem podoba mi się taki efekt. Teraz zduplikuj go i podłącz do roughness. Tym sposobem stworzysz gładką powierzchnię tam, gdzie są czarne przestrzenie na teksturze. A im bardziej biała, tym bardziej chropowata. No i patrz na to. Zamiast używać ciągle czarnego i białego, możesz wprowadzić jakieś kolorki. Gdy klikniesz na kolory z kontrolem, to wstawisz kolejny suwak. Teraz to naprawdę wszystko zależy od tego, co próbujesz osiągnąć i co ci się spodoba. Ja staram się stworzyć coś w stylu lawy. No i chyba się udało. To jest o tyle fajniejsze niż tworzenie tekstur w programach typu GIMP, że tutaj w każdej chwili możesz wrócić do ustawień dowolnego elementu i zmodyfikować je tak, żeby ci się podobały. Wszystko będzie automatycznie aktualizowane. Na dzisiaj to tyle. W następnym poradniku z nodów ogarniemy, jak przesuwać, skalować i obracać tekstury z użyciem wektorów.